Szafki są porozdupczane.
Mhm. Sporo szafek. O!
O, a, o, blender.
Jest blender.
Zelmer.
Nasze śmieci lecą.
Każda końcówka inna.
Selmender. Aha. O! Tak, ciekawe, czy się spalił podczas roboty, czy co.
Nie wiem, bierzemy go?
Na silnik w sumie. Jak mamy torbę. No to zerknę, czy coś tu jest. Eee, tutaj nic tu nie ma. No też nic ciekawego. O, mamy torbę.
Mamy dwie torby, jeszcze w środku jest jedna. Czekaj, no jak zwykle stanął sztorc nie w tą stronę, co trzeba. Byś to niósł?
Mhm.
No bo ja wezmę to, spokojnie.
No dobra.
Tylko się muszę spakować.
No to idziemy dalej.
Tą stroną czy tamtą?
No możemy tam sobie przejść, jak już zaczęliśmy tam, to możemy tam.
Nic nie ma.
No.
Wolałem zajrzeć. Dziwna z tej strony. I gruz nawet w nim jest.
Mhm.
I jakieś elementy po błazerii.
Mhm. Piesiu.
Tutaj chyba wiszą. Błazerii się ktoś pozbył.
Była seria. Wąż prysznicowy.
Widzisz go? Nie widzę.
Tak. To się przyda.
Aha.
Nie to dmuchuję. Zamiast wąż to kam kamerę dmucham.
Dobra, to nie odkręcę, dawaj w takiej całości, no.
Całość daj. Zdemontujemy sobie. Później. Pójdzie na kwasówkę.
A nie był plastikowy?
Yy, nie, wąż był metalowy.
Aha. Bezy przekwitły, widzisz?
Mhm, są takie.
Są brązowe. Przekwitnięte brązowe bezy.
Mhm, czysto. Czysto, pusto. Ale to się tak zwieszają, co nie? Popatrz.
Mhm.
Ja cię kręcę. Ciekawe, fajne.
Szyszki nowe rosną, patrz, już są.
Są, no, zaraz będą spadać. Pachnie kapuśniakiem.
No, kapuśniak. I tu też czysto, nic.
No, aż dziwne.
Aczkolwiek jak był blender, to jest szansa, że jeszcze nikt nie chodził, nie oglądał. Więc może jeszcze coś będzie.
Może. Co to tutaj? Kaszę ktoś wysypał.
No.
Bo coś. Kaszę, no. Twarde. Pole kaszy.
Czyli faktycznie coś tu jest.
Kaszę ktoś wysypał, może gołębiom.
Może gołębią właśnie miałem mówić. Ja cię. Nic. Mniej niż zero.
No. Tu też nic? Kurde.
Dziwne, co nie?
No.
Wszędzie pusto. O, jakiś ptak się gości się tutaj.
Gości się, może on wodę ma na ramię.
Mhm. Tak. Kurczę, ale w żadnym nic nie ma. Szok.
Nic, coś znalazłeś drobne, bo drobne, ale znalazłeś.
No tak, fakt. Tak. I w każdej bramie ktoś coś stoi.
I ogląda ten, coś na komórce.
Mhm. Tu nic nie stoi.
Czysto. No nie, coś stoi, ale jakiś płyn chyba.
Aha, płyn tak. Taki jak do spryskiwaczy albo tego typu.
No.
Po drodze mamy kontener teoretycznie, jak nie zabrali.
Chyba że go nie zabrali, no.
Mhm. Tu też nic.
Nic, no. O, chodź tędy przejdziemy.
I standardowo.
Coś stoi, jakieś pudło?
Mhm.
Z żarciem chyba. I z jakimiś tymi czapkami.
No, czapki i taśma papierowa.
Czapka jakaś. A reszta ciuchów jest tu wrzucona. Z różnymi pojemnikami, plecakami, guzikami jakimiś.
Ding. No tutaj chyba nic ciekawego.
Też nic ciekawego. Tu jest jakaś rura. Rynnowa taka.
Mhm. Kabelek?
No, kabelek.
O, kabel, kawałek kabelka, no.
Tak.
Rura. Jeł. Kawałek kabelka, no. Dobra, i kawałek kabelka, jak nie ma nic.
Pusto.
Są za to śmieci już, ale nic ciekawego w nich.
Kontener jest, ale on jest wypełniony meblami.
Czyli tak jak wcześniej było. Pewnie nic nie doszło.
A, nic nie doszło.
Tutaj też są meble.
O, to, te, te już ich nie dorzucam tam, bo to za dużo będzie.
Mhm. No nawet już nikt nie doniesie. Dzisiaj nie zabrali, to dopiero zabiorą pojutrze pewnie. O, co to za cuda.
Ciuchy, poduszki, zderzak od samochodu i słoiki.
Aha.
No i nic więcej.
Takie ciekawostki. Wolne, wolne.
Masz duże pudło leży, można wykorzystać.
Gdzie jest? A, duże, ale jest takie płaskie w sumie.
Mm.
Myślisz, wejdzie w nie, w nie coś?
Nie, za duże jest trochę, wiesz, za duże, nie wejdzie takiego.
Za duże po telewizorze, co nie? Nie, za duże. Takie nie, za duże i za płaskie, co to za cudo?
Coś ktoś skurował.
Plastikowe jakieś, no. Ktoś kable jakieś obcinał, czy coś w tym stylu. Tak, po telewizorze to takie niepraktyczne.
No, no faktycznie. O, patrz, jaka świetlówka okrągła tam leży.
O, no. Rzadki widok takiej lampy, ale wypełniony.
Ale wypełniony, no. To on połowy tego nie zabierze.
Ho, ho, ho. O, ho, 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 ho. Nie, może mu się uda. Przykryje siatką, może będzie.
No wiesz, ale on nie może też tego zgubić, wiesz.
Po to przykrywa siatką, żeby nie zgubić.
No wiem, ale siatka nie zabezpieczy takich desek. Tych zwłaszcza od góry. Takich luzem leżących.
Powinna zabezpieczyć.
Ale do oberwał mocno.
U, rogiem, no.
Drzwiami i tyłem też.
Aha.
Widzisz? Musiał być chyba pomiędzy, widzisz?
O, tak, coś go... Albo on uderzył i ktoś w niego wjechał jeszcze dodatkowo z tyłu.
Musiał? Tak. Może to pokłosie tych, tego wypadku, co było tam z osiem samochodów na siebie najechało gdzieś na A O W.
Aha. I tu by go sprowadzili? Niewykluczone. Może i tak być, że to ktoś stąd.
Mhm, co to jest? Jakaś bluza.
Wygląda jak jakiś fartuszek taki. To nic.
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 Chodź, idziemy sobie. Nie wiem, przejrzane albo nie sprzątali.
Może jeszcze nikt nie sprzątał.
O, wózek tu jest z marketu.
A co?
Trochę daleko jest market od tego wózka.
A co to za wózek?
Nie wiem, Biedronka? Na Bezpiecznej?
Nie wiem, co to za cudo. Ślepy jestem, nie widzę logo.
Carrefoura, jeszcze lepiej.
Carrefour. No. Tu nie ma Carrefoura w pobliżu.
Carrefour jest na Zakładowej. Jak się do Grześka jedzie.
A, o kurde, no to ładne parę kilometrów ktoś przetoczył. Do bagażnika władował razem z wózkiem.
Tak, ładne, ale puste.
Ładne, ale puste. To nie są psiłki, proszę ciebie.
Łopa, ten jest okropny.
Jezu, jak mnie wystraszyłeś.
No, jest okropny, niewymierzony.
Nie zamykałem.
Mhm. Puszka i but.
Puszka i but, no.
Mógłby być tytuł jakiego, bajki jakiegoś Andersena czy coś. Puszka i but. O, wunsz.
Wunsz, no.
Gazowy, tylko biały. Taki wygląda, co nie? Zazwyczaj są pomarańczowe.
No.
Więc pewnie, pewnie ze względu na kolor nie nadawałby się do gazu. <laughs> Gaz nie chce płynąć przez biały.
Nie wiem. Carrefour. Ale czekaj, koło Grześka jest Leclerc. To nie jeszcze.
Leclerc.
To jeszcze gdzieś skądś ten Carrefour.
Nie wiem, skąd on się tu wziął.
No. To wygląda jak z Carrefoura.
No piszę na... Ma logo. Czekaj, on ma jeszcze monetę. No, sprawdzę, muszę to zrobić. Nie, nie da się. <laughs>
Nie da się.
Dwa złote.
Tyle jest dzisiaj warte dwa złote. Jak porzucenie wózka byle gdzie. Nie?
Mhm. Tutaj sprzedam punkt.
Do sprzedania jest.
Sprzedam
Ale ma duży przebieg, patrz. I to jest diesel, to małe coś.
sto osiemdziesiąt trzy.
No.
Jak na takie małe ktoś jeździł. No sporo jeździł, da się. Da się, da się.
On ma, ale on jest młodszy od mojego Forda i ma yy, ten, yy, zbliżony można powiedzieć, nie?
Mhm. Wieszak metalowy.
Pudła są, ale to są takie małe pudła.
Mhm. Może nie być odpowiedniego pudła. I meble. To co były chyba. Tutaj na pewno nie ma pudeł. A, nie, a zdziwiłbyś się, <laughs> są pudła. Ale małe. Papiery ktoś wyrzucił.
Chciałem zobaczyć, co tu jest, ale to jest autostrada znowu.
Mhm. Mhm. Moje GoPro się... O, ale tu naszczane. To, to jest ewidentnie za małe.
Jezus, kochany, autostrada normalnie przez piekło.
Mhm.
To pani tutaj wejdzie, tam będzie łatwiej to powiedzieć.
Wszędzie dzisiaj ruch.
Jezus, masakra. To kurwa, po nocy trzeba chodzić, żeby tych ludzi nie było. Wiesz?
Mhm.
Trzeba wyjść wieczorem, jak będzie ciemno. Mało kto będzie łaził. I wtedy może coś znajdziemy.
Chyba tak.
Tak to chuja.
Trwają prace. A, tam jest balkon.
Bez kratek.
Bez kratek, no.
Ktoś zdjął sobie te chujowe kratki. Zardzewiałe.
Może założy, tylko że nie wiadomo. Czyszczenie trwa.
Poduszki są tam. W ogóle patrz, ile tam jest rzeczy ludzi.
Mhm.
Gruz i tam jest pełno różnych rzeczy. Puste. Daleko mieli, żeby posegregować.
No w sumie tu nie ma.
Jeden, drugi.
Mówię tu, <laughs> przecież nikt nie pójdzie.
A tu.
Widziałeś, że nie wrzucają.
Widziałem, że nikt nie pójdzie.
Nie wrzucają jak mają pod nosem, a mają przejść trzydzieści metrów. Eee. Ludzie wolą biegać kilometrami niż przejść trzydzieści metrów, żeby śmie- śmieci wrzucić. To już jest zamęczące.
Jest tak wysoki, że będzie łamał drzewa.
No.
Nic nie doszło. Ale dziwnie. Nikt nic nie sprzątał.
No, jeszcze nie, no, bo, bo wszyscy, <laughs> wszyscy w Lidlu byli.